Nie widzę. A jest pan Kasper, proszę.
Proszę Państwa, tylko chciałem powiedzieć bardzo krótko to, że naprawdę zwiększa to planowanie tego, co się zrobi samemu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze? Nie widzę. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie wyrażania zgody na wyodrębnienie w budżecie gminy środków stanowiących fundusz sołecki? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Jeden. Tak, zostali przeciw szansa. Wszyściutko mamy teraz, mamy jeszcze <clears throat> odpowiedzi na interpelację. <clears throat> W zasadzie na bieżąco było praktycznie odpowiadane na te interpelacje, ale jeżeli ktoś żąda jeszcze jakieś teraz na bieżąco, chyba zostało wszystko odpowiedziane, ile dobrze pamiętam. Proszę bardzo, pan radny Kasprzak.
Dzisiaj to były moje interpelacje, także chciałbym krótko do odpowiedzi pana wójta na moje interpelacje. Jeżeli chodzi o te sprawy finansowe, zadłużenia i tak dalej, no to już państwo wiecie, że jest 10 milionów 250 tysięcy na dzień dzisiejszy do spłacenia z kwoty 11 milionów, także dopiero z tego spłaciliśmy 750 tysięcy tylko. To jest ta rzecz, o której Państwu nie muszę przypominać. Jeżeli chodzi o płacenie podatków, jeżeli chodzi o podmioty funkcjonujące na terenie byłego zakładu ZPOW, no mam tutaj odpowiedź i powiem, że no nie do końca jestem usatysfakcjonowany, dlatego że nie jest to kompletna odpowiedź, dlatego że no widzimy tutaj o zaległościach, które tam występują, później są regulowane.
Raczej to pytanie to wniosek
Jeżeli ktoś z radnych jest zainteresowany, mam nadzieję, że Państwo jesteście zainteresowani, bo te informacje powinien...
Panie radny, ja pozwolę sobie zwrócić uwagę, że pan komentuje interpelację, którą pan dostał.
No ale zaraz moment.
W tej chwili mamy odpowiedź.
Ale no, mam takie prawo odpowiedzi na interpelację.
Mamy odpowiedź.
No panie przewodniczący, no...
Czy interpelacja do pana była składana jakaś? Że pan odpowiada?
Ale mam uwagi do interpelacji. Chciałem powiedzieć, że nie obejmuje wszystkich podmiotów. Nie ma zrzeszenia producentów owoców i warzyw. Nie ma Krzysztof Rożek, firma Koncept.
Nie ma zaległości, a zrzeszenie nie płaci podatków z mocy ustawy.
Znaczy moment, no to dlaczego tej informacji nie ma tutaj? No i widzi pan, panie przewodniczący, znowu mam niekompletną odpowiedź na moją interpelację. No i Jeżeli chodzi o składanie wniosków o dofinansowanie i kwestia 50% czy 75%. Rok temu, czy tam jakiś czas temu, no tutaj wytknąłem, może nie wytknąłem, no wskazałem na błąd, jeżeli chodzi o wodociąg, że nie zostało złożone na dofinansowanie na wielkość 75%. No tutaj w swojej odpowiedzi pan wójt no, przyznał rację, przyznał się do popełnionego błędu i
Nie przyznałem się nigdy do błędu, nie popełniłem żadnego błędu, proszę pana, i proszę nie insynuować tutaj.
zaraz moment, przeczytam panu. Pozwolicie państwo, że poszukam.
No, jest.
Przeczytam może ostatnie zdanie, bo tamten wywód to jest taki sam wywód, jak mam tutaj, z którego tak naprawdę nic nie wynika, a mianowicie końcówkę. Dogłębna analiza list rankingowych wskaże, że podobne dylematy i podobne błędy popełniło 20 samorządów ze 147. 20 samorządów popełniło błędy ze 147. 127 nie popełniło. My jesteśmy w tej 20, która popełniła. I taka sama sytuacja została zrobiona przy inwestycji dotyczącej, to dotyczy Domu Zebrań Ludowych, tak, i boiska na Białce. Jeżeli ktoś z Państwa radnych chce zapoznać się z odpowiedzią na interpelację, proszę bardzo, jestem w stanie skserować, rozdać. Jeżeli ktoś ze mną chce podyskutować na temat interpelacji i odpowiedzi, proszę bardzo, jestem otwarty na dyskusję. To jeżeli chodzi o to.
Panie Przewodniczący, no, ale ja chciałem jeszcze tutaj dwa słowa, bo definicja błędu, no, umyślny, nieumyślny pan, ja mam wrażenie, że czeka tylko na pewne potknięcia gminy. Co by było, gdyby gmina złożyła wniosek na 75%, to wtedy by pan piał z zachwytu i nie dostałaby środków. No, trzeba troszeczkę się uderzyć piersią w twarz. Ja powiem tylko tyle, pan nie zrozumiał moich wywodów nawet w połowie, 2 lata temu, kiedy gmina jako jedyna dokonała ogromnej pracy, analizując 213 samorządów, które miały szansę ubiegać się w tym konkursie, rozpisaliśmy w różnych wariantach 75%, 50%, cały czas pod kątem dostępności środków. I pan nie chce tego dostrzec, bo panu jest to nie na rękę. Pan by chciał, żeby gmina złożyła wniosek, nie dostała środków. Pan powiedział, że wtedy popełnił błąd wójt i złożył na 50, a nie na 75 i pieniędzy nie dostał. Kolega Sławek pracował w gminie Ludwin i popełnił ten błąd, był w tej 20 prawdopodobnie, tak rozmawialiśmy, ale to Nie, nie o to chodzi. Pan po prostu mnie źle życzy. Tej gminie również źle życzy, bo ja tej gminie życzę dobrze. I pan nie zrozumiał w ogóle moich wypocin, pracy urzędu. Ogromne, jak pokazałem te dokumenty w Urzędzie Marszałkowskim, to wy wiecie nawet, które miejsce w rankingu zajmiecie. I na pana szczęście w tamtym czasie minister zwiększył pulę środków i w ostatniej chwili. I nikt nie wiedział, czy lepiej 50 czy 75. My byśmy złożyli na 75 i dostalibyśmy pieniędzy. Później by się okazało, że dostaliśmy. Czy popełniliśmy błąd, czy nie. Nie wiem, no po prostu nie ten poziom dyskusji z panem i ta jakby argumentacja, no, że tak powiem, mierzi, mówiąc delikatnie. Naprawdę, czy uważa pan, że jeżeli był to błąd, czy cytuję pan, czy to był błąd umyślny, nieumyślny?
Przeczytałem pańskie słowa, panie wójcie.
To był błąd nieumyślny. Niech pan to sobie zapisze.
No i już nie, no i dobrze, i no i żeśmy, że tak powiem, no.
Dobrze, no dobrze, jestem najgłupszym wójtem z tych 147. 20 nas jest posłów i specjalnie chcieliśmy mniej pieniędzy dostać. No chce pan to usłyszeć, proszę, nagrywa się to. W Milejowie w ogóle nie potrafią kalkulować, liczyć.
Panie wójcie, nie chcę tego usłyszeć, bo tak nie uważam,
No niech pan to
Ale ja nie chcę
bo
usłyszy, jestem
słyszeć w tej chwili pana, żeby pan zabierał głos, bo nie udzieliłem głosu.
tak nie uważam, bo tak nie uważam i
Panie radny, zwracam uwagę.
To niech pan skończy jakby ten wątek. No. Straciliśmy, podnosząc swoje szanse w Białce 64 tysiące czy 36, nie pamiętam ile.
Przyciąga stronę.
Tu straciliśmy przy Domu Spotkań Ludowych 50 a 79%, 30 tysięcy, podnosząc szansę na pozyskanie środków i taka jest odpowiedź.
Proszę.
To jest cały błąd. Jestem głąbem, 147 wójtów potrafiło 20. Nie, ja jestem w tej 20, przepraszam pana za ten błąd.
Tak, a ci wszyscy wyborcy, co dali głos na wójta, to są barany, tak.
Cieszy się pan z tego, dziękuję bardzo. Są baranami.
Panie radny, ostatni raz panu udzielam głosu. Dzisiaj, proszę bardzo.
chciałem się kiedyś chciałem się radny zapytać, czy kiedykolwiek użyłem takiego sformułowania jak
Tak nie można, każdy by chciał coś powiedzieć.
Ale ja się czuję jak baran, proszę pana, jak słucham pana wypowiedzi.
używa wójt, bo wie pan co,
Mam prawo jako człowiek, tak powiem, sądzić.
ja rozumiem tutaj, że tak naprawdę w tym momencie to nie ma pan nic innego do powiedzenia i
Czuję się jak
Ale
to jest
baran.
proszę nie polemizować, proszę zwracać się do Rady Gminy.
jedyna rzecz, w jaki sposób może pan odpowiedzieć, żeby zachować twarz. Niestety to jest...
To jest moja twarz, tak?
Nie, to jest pańska, że tak powiem, gra i dobrze pan to robi. Dziękuję.
Chciałbym mieć przeciwnika, który... Tak.
Czyli jakby pan pastuchów słuchał, to żadnej owcy by nie było.
No dobrze, jedziemy dalej.
Zapytania wolne wnioski, proszę bardzo.
Zapytania wolne wnioski. Panie wójcie, tak jak powiedziałem kiedyś,
Proszę zwracać się do Rady Gminy, nie do wójta. Ja nie pozwolę na polemikę. Może pan sobie pójść na audiencję do wójta i mówić, panie wójcie. Jest pan na obradach Rady Gminy, proszę zgłaszać się wtedy.
dobrze, ale ja pytanie chciałem zadać panu wójtowi.
A to rada, od tego ja jestem, żeby przekazać pytanie, proszę pana.
Panie wójcie, pytanie mam. Jeżeli chodzi o prawo pierwokupu.
Odbiorę panu głos za chwilę, jeżeli będzie pan prowadził polemikę.
Jeszcze raz nie słyszę.
O prawo pierwokupu. Pierwokupu kotłowni, panie wójcie. Kto miał możliwość złożenia prawa pierwokupu?
Czy firmy startujące do przetargu o kotłownię mogły podpisać umowę o prawo pierwokupu?
No, to pytanie trzeba je inaczej
Znaczy się nie, bo
Padło pytanie, proszę.
ale ja odpowiadam.
proszę Państwa, do czego zmierzam? Do tego, że no, prawo pierwokupu mógł złożyć wierzyciel, proszę Państwa.
Dobrze, do czego pan zmierza?
No i tak naprawdę tym wierzycielem jest gmina Milejów. I gmina Milejów złożyła pierwokup. A robi się z tego nie wiadomo co, jakbyśmy tą kotłownię kupili 3 lata temu. Naprawdę, ja bym Panu gratulował, aczkolwiek uważam, że jest to bardzo dobre posunięcie. Tylko o 3 lata za późno. Gratulowałbym Panu, jakbyśmy tą kotłownię 3 lata temu kupili, bo wtedy naprawdę by Pan pokazał to, że oprócz tego, że tutaj na miejscu może Pan sobie rozgrywać karty, to jest Pan w stanie rozegrać karty jeszcze wyżej.
Ale nikt nie chciał sprzedawać w tym czasie.
Ale panowie!
No właśnie. No.
Znaczy ja nie rozumiem.
A jeszcze jedną rzecz chciałem sprostować. Byliśmy w piątek byłem w piątek na komisji budżetowej, proszę Państwa. Zostało zarzucone ze słów pana wójta, że nasz wydział rozpatrywał miesiąc czasu sprawę spółki gminy i zaświadczenie wydał po miesiącu. Proszę Państwa, to zaświadczenie zostało wydane na drugi dzień. Wniosek był 16 lutego, dzisiaj sprawdzałem osobiście, a zaświadczenie zostało wydane dla gminy 17 lutego. No niech pan nie udaje, że pan nie słyszał tego, że miesiąc czasu.
No ja słyszałem, ale o terminie nie słyszałem, naprawdę.
No, że miesiąc czasu wydział rozpatrywał wniosek gminy. I pan dobrze wójt, zna pan prawo, wie pan jak jest. Niech pan naprawdę używa do końca prawdy we wszystkim. I tego od pana oczekuję.
Dobrze, jest pan Adam, czy może pan dwa słowa powiedzieć?
Jestem, panie wójcie.
No właśnie, pierwszy wniosek wpłynął 7 lutego.
Zostałem sformułowany.
Mamy kontynuować, panie wójcie, no dajmy sobie już spokój z tym.
Proszę bardzo.
Niech pan przynajmniej schyli z pokorą
Dobrze, no dobrze, odniosę się. Proszę, ja kiedy trzeba być pokorny, to jestem, a kiedy krnąbrny,
dzisiejsza pana wypowiedź. Od maja, cytuję, od maja było wiadomo, pan wiedział o tym, że Łęczyńska Energetyka nie będzie interesować się grzaniem. Od maja.
Co pan robi w tej sprawie? A co pan robi w tej sprawie?
Wie pan, co ja robię w tej sprawie? Ja na każdej sesji, wtedy, kiedy uważam za stosowne, zabieram głos w tej sprawie. A role są troszeczkę podzielone i pan dobrze o tym wie.
Dobrze, już.
Wszystko jasne.
Panie Przewodniczący. Może ja jeszcze dwa słowa.
Tak, tak.
No, nie rozumiem pytania pierwokup, sedna.
Jest pojęcie w prawie, w tym przypadku w prawie cywilnym, bo skorzystała gmina z umownego prawa pierwokupu i oczywiście w samej definicji instytucji prawa pierwokupu nikt inny nie mógł skorzystać z tego prawa, także nie wiem, o co tutaj generalnie chodzi. Wierzyciel, pomieszanie niektórych jakby pojęć, ale to nic nie wnosi do sprawy. Czy pana dotknęła jakby... Ja pamiętam kontekst odpowiedzi pańskiej, czy można, czy zmarnowaliśmy na komisji budżetowej, gdzie był pan gościem, 2 miesiące czasu w sprawie kotłowni nic się nie wydarzyło. Ja odpowiedziałem w tym czasie, no bo że to nie jest takie wszystko proste, bo wniosek w różnych jakby alternatywach o zarejestrowanie gminy był rozpatrywany, około miesiąca sprawa się wałkowała. Dostaliśmy od państwa wcześniej inną interpretację, szukaliśmy możliwości zarejestrowania się, nie udało się, okazało się, wracamy do punktu wyjścia i trwało to około miesiąca. Proszę mnie, panie Adamie, sprostować, bo pan to załatwia osobiście i już nie wiem, czy jestem walnym zgromadzeniem podwójnym, czy wójtem, bo dobrze.
No i widzi pan, wprowadza pan już, czy ja mówiłem cokolwiek w swojej wypowiedzi o walnym zgromadzeniu?
Dobrze, no.
Momencik, to. Niech pan nie odwraca kota ogonem, bo dobrze pan
Czy są jeszcze jakieś
Proszę, panie Adamie.
wie, o co chodzi.
zapytania, wolne wnioski? Proszę bardzo.
Chciałem, żeby pan Adam był dwa słowa w tej sprawie.
Proszę bardzo.
To znaczy, jeśli w kwestii tego przeniesienia praw i obowiązków na gminę Milejów, z pierwszym pismem pojechałem w połowie stycznia do starostwa. Pismo.